Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, godzina 21:41 i dzisiaj będzie taki filmik króciutki, bo są pytania, a mianowicie chodzi o to, do jakich temperatur grzeje Tobie ten cały sterowniczek, do jakich temperatur masz nagrzany bufor, więc już Wam pokazuję. System już nie działa, już jest za ciemno, że tak powiem. Tak, zobaczcie tutaj. Te termostaciki, wszystko powyłączane już jest, nie? Grzałeczki, a tutaj macie temperaturki, tak? Pamiętajcie o tym, że z tego bufora 800-litrowego jest tutaj wężownica sanitarna i do tego bufora jest podpięta pralka, tak? I jest podpięta zmywarka. Bierzemy kąpiel na razie w prysznicu. Oczywiście jak przyjdzie wanna, to będzie zamontowana wanna, bo jeszcze łazienka nie jest dokończona. No więc też pobór wody, że tak powiem, do wanny będzie inny niż do prysznica, ale chciałem Wam pokazać, jakie są temperatury. Czy ogrzewam nim dom, to powiem Wam tylko tyle. Jak były chłodne noce, tak oczywiście było puszczane na podłogówkę, było puszczane na grzejniki, ale z bufora wychodzi, tutaj mam rozejście, do góry idzie na grzejniki, a w lewą stronę idzie na podłogówkę. I teraz ja Wam powiem tak, tutaj steruję temperaturą na grzejniki, tak? Widzicie, tutaj wszystko powyłączane jest, nie? I tutaj jak ustawię, tak jak jest teraz ustawione, no to mniej więcej na grzejniki idzie w granicach 33-34 stopni. Jak, no już mamy końcówkę maja, tak? Dzisiaj 31 maja jest, więc no jak były te chłodne, że tak powiem, noce, to było dogrzewane jeszcze. No i tutaj jest całe sterowanie podłogowym ogrzewaniem i tutaj na podłogówkę idzie 30 stopni, tak? Teraz nie chodzi nic, no bo wiadomo, nie? Ale jest tam, nie wiem, 18 stopni, 18 stopni chyba bodajże pokazuje, tak, na zasilaniu. No, więc było puszczane. Na ile czasu mi to wystarczało, ten buforek? Jakby, że tak powiem, zobaczcie, tutaj temperatura jest u góry, 70 prawie stopni. Oczywiście bierzcie poprawkę na, że tak powiem, na co? Na pomiar błędu, tak? No bo wiadomo, jaki to jest termometr, no jaki jest, taki jest. No ale widzicie, tutaj w połowie mamy 66,9, no i na dole mamy temperaturkę 28, tak, 28. No więc jak tak mniej więcej do tych temperatur było nagrzane, no to wystarczyło mi, że tak powiem, no do rana, tak? Do rana. No i rano startuję, jak jest słoneczko, no to startuję tam mniej więcej 6 chyba 30 czy 7, w zależności jaki dzień, tak? Jak są chmury od wschodu, bo pierwszy string leci na wschód, jak są chmury od wschodu, no to startuje, no powiedzmy tam w późniejszych godzinach, tam 7, 7:30, tak? Ale jak jest słoneczko, no to już tam godzina 6, 6 z kawałkiem zaczyna, że tak powiem, inwerter huczeć. No i startuje i on praktycznie grzeje do godziny, tak mniej więcej od godziny tam powiedzmy 7:30, 6:30, przepraszam, jak jest słoneczko, tak mniej więcej do godziny 18:30, czasami do 19:00, ale to już szczątkowe są jakieś tam ładowania tego bufora. No ale powiedzmy te 10 godzin on cały czas chodzi. Jeśli pralka jest włączona, to oczywiście pobór jest. Jeśli zmywarka włączona, pobór jest. Więc dzisiaj była dwa razy pralka puszczona i zmywarka raz była puszczona. No to widzicie, takie temperatury. Spirala jest od samego dna, że tak powiem, tego zbiornika i ona przechodzi tutaj do samej góry, więc bardzo ładnie to się wszystko nagrzewa. No i nam wystarcza, tak? Jak na razie. A jeśli było dogrzewane, właśnie dom był dogrzewany, no to wystarczyło nam do rana, tak? No ale rano człowiek wstawał, no to było ciepło w domu, więc no nie patrzył jakby tych temperatur, tak? No bo system się uruchomił i zaczął dogrzewać z powrotem i tyle. Ale gdybym miał na dzień dzisiejszy instalować coś takiego właśnie typu, no to bym tego urządzenia nie kupywał, nie? Tego urządzenia bym nie kupywał, ze względu na to, że te urządzenie ma swoje ograniczenia, czyli 300, ile? 300, zaraz zobaczymy, 350 V, tak, od 120 startuje do 350 V możemy tutaj podłączyć. Pobór 3000 W, to jest maks. Tutaj bym zamiast tego urządzenia zainwestował w falownik hybrydowy, nie wiem, Anenji, czy jakiejś innej firmy, 6,2 kW, czyli 6,5 kW by było można pod niego podłączyć, pod ten falowniczek. Nie musi mieć baterii, zasilany by był tylko słońcem i 100% odzysku, znaczy 100%. Tyle, ile by pobrał ze słońca, to tyle by wpakował w te grzałki. I tam jest dużo, dużo lepsza, dużo więcej paneli można podłączyć, dużo większej mocy można tam zrobić, tak? Przy normalnych zabezpieczeniach, tak? Także tam byśmy mogli więcej podłączyć. Oczywiście moim zamysłem całościowo było to, żeby od lutego ten system dogrzewał cały czas ten bufor od lutego, czyli żeby szło na ciepłą wodę użytkową i oczywiście na grzejniki. Wspomagał pompę ciepła, którą mamy, którą mogliście zobaczyć w wcześniejszych filmikach, tak? Tego urządzenia bym nie kupywał. Jakbym teraz miał zamiar kupywać powiedzmy taki system do ogrzewania ciepłej wody użytkowej, już bym szedł w falownik hybrydowy właśnie, tak? Ze względu na to, że oczywiście w falowniku hybrydowym są dwie opcje. Albo ładowanie właśnie tylko i wyłącznie z paneli i z paneli, nawet gdybyśmy mieli tylko i wyłącznie ten buforek, tak? Ten zbiorniczek na ciepłą wodę użytkową, no to z paneli byśmy ładowali jego, a jakby nie nagrzało nam wystarczającą ilość, że tak powiem, tej temperaturki słońca by nie było i by nie było wystarczającej ilości temperatury, no to byłaby wtyczka wciśnięta w gniazdko i z gniazdka by nam to doładowało, więc w falowniku można to wszystko poustawiać, więc takie moim zdaniem jest dużo fajniejsza opcja, bo jeśli słońce zaszłoby gdzieś tam, powiedzmy sobie już, no i byśmy mogli to w tym falowniku sobie poustawiać, żeby po prostu no, nam pobrało to z sieci, tak? Więc takie bardziej kompatybilne, a później w razie gdybyśmy chcieli dołożyć do tego bank energii i zasilać nawet dom czy coś tego typu, to jest bardziej szerokie spektrum. No ale cenowo też bardzo blisko, bo ten urządzenie kosztuje w granicach 850 zł na chwilę obecną, a falownik taki można kupić tam, nie wiem, 1200, 1100 czy 1300 zł, to też taka duża inwestycja nie jest, te parę stówek więcej, a kompatybilność jest dużo, dużo lepsza. No ale to urządzenie mam, to urządzenie kupiłem 2 lata temu? Jakoś tak, nie? Czy półtora roku temu? Jakoś tak. No w każdym razie nie miałem takiej wiedzy, żeby falownik zasilał właśnie grzałki. Więc też się zastanówcie i co? I na chwilę obecną czekamy do rana. Tutaj wszyscy przyjdą się wykąpią. Zobaczcie jeszcze, jakie są temperatury. 69,6 u góry, 66,9 i na dole 28,1. Takie temperatury są. Rano jak wstanę, przyjdę, dogram resztę filmiku. I co? I widzimy się rano, nie? No, także do zobaczyska.
No dzień dobry, witam kolejnego dnia, tak? Słuchajcie, jest godzina 7 rano, jest niedziela, 1 czerwca, tak? Chyba niedziela, no ale tak czy inaczej jest 1 czerwca. Nie, no tak, dobrze mówię, niedziela jest. Usłyszałem inwerter, więc od razu przyszedłem. Jest 7 rano, nie? I teraz wam pokażę, jakie są temperatury na buforze. Zobaczcie, byliśmy tutaj wczoraj wieczorem, kąpaliśmy się, była woda zużywana u góry zbiornika 64,4, w połowie, nie wiem czy będzie widać, czekajcie, tak żebyście widzieli, żebyście nie świrowali jarzębiny, że później ja coś gadam, nie tak? 59,9, czyli prawie 60.
O, widać? Widać lepiej, nie? No. Na dole, gdzie ten jest? 26,8. Tak? Czekajcie, wezmę może światełko jeszcze jakieś, żeby to było lepiej widać. <clears throat> U góry 64,4, 59,9 i 26,9 czy 4, 9, 9. Tak? Podejdźmy tu. Coś widać? Nic nie widać, panie. Ale uwierzcie mi na słowo, telefon jest prawie rozładowany, więc dlatego lampy nie mogę włączyć. 66,8 na górnym i na dolnym 56,7. Takie temperatury po nocy, po wykąpaniu, tak? No co? Dzisiaj nie wiem, czy będzie pralka chodziła, czy będzie zmywarka chodziła. Tego nie wiem. Zmywarka na pewno, a pralka to jeszcze nie wiem. No i co? Widzicie? Myślę, że dzisiaj wieczorem się zobaczymy, nie? No bo chcę wam pokazać, no żebyście po prostu, no bo dużo jest pytań, bo chcecie pozakładać, niektórzy już mają, chcą dołożyć, rozbudować paneli. Jak to się sprawdza? Powiem wam tylko tyle. Ja dogrzewałem tymi panelami, które mam, dogrzewałem ten bufor i dogrzewałem dom, ale gdybym teraz miał, że tak powiem, budować taki system, nie budowałbym na tym urządzeniu. Nie, nie budowałbym na tym urządzeniu. Tutaj już by wisiał inwerter hybrydowy, no, nie wiem, Anenji, czy jakiś tam inny, EASUN, czy jakikolwiek inny. On by tutaj wisiał, był zasilany tylko i wyłącznie z paneli słonecznych. Chodzi o to, że do tego urządzenia nie za dużo paneli podepniesz, to jest raz. A tam mogę naprawdę 6,5 kW podłączyć i 6,5 kW to wow, pięknie by to wszystko śmigało, nie? Nie wiem, czy nie zmienię, nie? Powiem wam szczerze, że chodzi mi po głowie o tym, żeby zmienić, a tego zostawić tylko i wyłącznie do podgrzewania ciepłej wody użytkowej na podwórku, tam gdzie będzie nam prysznic, i tam go zostawić, rzucić parę paneli do niego i chyba tak zrobię, wiecie? Chyba tak zrobię właśnie. No na razie niech śmiga tutaj. Sprawdzimy ten rok, jak on tam działa, te urządzonko, nie? No, ale gdybym, mówię, miał budować od początku, to na pewno bym budował na zasadzie tego falowniczka, nie? Hybrydowego. Inwertera hybrydowego.
No, także co, widzimy się jeszcze wieczorem, jak system już się wyłączy, nie? Jest 7 rano, 1 czerwca, także do zobaczenia.
Dobra, jeszcze taki króciutki rzut, godzina 11, chyba 15 bodajże, coś takiego. 11 z kawałkiem, amper. Widzicie, tutaj idzie, tak? Zobaczcie, jakie temperatury są tutaj na termostacie. Czekajcie, może włączę jakieś podświetlonko. Widzicie, jakie temperatury są teraz, tak? O godzinie 11 z kawałkiem. Zobaczcie drugi. Tak? Jedna pralka była tylko włączona dzisiaj. Jo? No. Góra, środek i dół. Także co? Widzimy się wieczorem, nie? Dobra, kochani, słuchajcie. Krótka piłka. Godzina 19:30, jest burza. Produkcji 0, tak? Sami widzicie. Już się załącza, się wyłącza. Tak, za słabe są napięcia, nie? Ale chciałem wam tylko pokazać temperaturkę. Już jesteśmy po kąpieli. Tak? I takie są u góry na buforze. Taka temperatura po kąpieli. W połowie taka temperatura. Czekajcie, może ja włączę jakieś światełko, żeby było widać. 64,2 w połowie. U góry 67,9 i u dołu 24,5. Tak? Na samym dole. No to sami widzicie. Sami sobie odpowiedzcie, jak ten system działa. No, nic dodać, nic ująć, tak? Także co, no teścik jest zrobiony. W moim przypadku to się sprawdza. Oczywiście powiem tylko tyle, że muszę zrobić to drugie wejście, tak? Drugi ten kabelek, który tutaj wisi. Wtyczkę do niego zarobić i podpiąć go pod ten inwerterek, pod drugie wyjście, nie? I uruchamiać tą dolną, że tak powiem, grzałeczkę. I jeszcze w tamtym buforku, tak? No i nie wiem, czy będę grzał do 70 paru stopni. Myślę, żeby zjechać tak 65 do połowy i żeby się przełączało już na dół, żeby grzało więcej tej wody, nie? Bo myślę, że no tak jak jeden z kolegów powiedział, że grzałka przy wyższych temperaturach szybciej kamień osiada, więc nie wiem, czy jest sens grzać do 70, no ale jakbym miał 80 tutaj 800 litrów tej wody Powiedzmy zagrzanej do temperatury 65 stopni, plus tamte 140. No to myślę, że spokojnie na 2-3 dni, na 2 dni, 2-3 dni korzystania normalnego z ciepłej wody użytkowej do kąpieli. No i pamiętajcie o tym, że zmywarka jest podpięta i pralka, nie? Pod ciepłą wodę użytkową, także to też jest bardzo ważne, no bo pralka pobiera 40 litrów wody, a zmywarka, bo robiliśmy testy, możecie tam cofnąć się do filmików, pranie, jeden cykl pobiera 40 litrów wody, tam chyba 48 czy 49, prawie 50 litrów wody pralka pobiera, a zmywarka tam chyba bodajże 11 czy 13 litrów na jeden cykl. Mycie, płukanie, wszystko, nie? No, także co, dzisiaj na tyle. No teścik jakby to wszystko przeszło, tak? No bo chcieliście zobaczyć, do jakich temperatur to wszystko nagrzewa, więc no wam pokazałem. Dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnych odsłonach i standardowo suby, łapy w górę, udostępnienia, tak? No i co? I widzimy się w kolejnych odsłonach, także trzymajcie się, cześć!